Pozdrawiam mamę, tatę i kolegów z Margonem. AWP. Codziennie kręci mnie AWP. Zabija każdego w łeb.
I'm going plant B.
AWP. Najlepsza broń na świecie. AWP.
Close con and right.
Kitchen, AWP.
Wszyscy to dobrze wiecie. Ramię.
Nieźle. Jak coś, to nagrywam ten mecz.
Dobrze.
Firebox.
Under.
Plant.
Aha, fake info nie zładałem.
Short last.
Co ja dostałem?
Czy on na zakręt uciekł? Tuba wrzucał.
A to ty cały chcesz rzucić? Aha. No w jakiejś akcji kluczowej tego nie wytniesz. Zamierzam się ograniczać, będę sobą.
Nie zmieniaj się. <laughs>
Pozdrawiam mamę, tatę i kolegów z Margonem. I teraz Ace'a robisz i to wrzucasz.
Pewnie, że tak.
Czekaj. Nadal shorta masz. Chyba.
O ty kurwa.
Ty kurwa.
You have secondary.
Mid? Low HP? I know.
Short step.
Chyba sejwuj.
Podjarałem się, że to ugram w 10 sekund. Takie ładne shotki z tej. Well done, boys.
Just wait.
O Jezu, o Jezu. Dobra, zabił.
Last one should be low.
One more.
His side in front of boxes.
Ale padaka. Pa, rzuci mu coś. O kurwa, ty.
Wow.
Oh, nice.
Nice man.
Mad now. You know? You know? The reason I got mad is that this game is trash.
One have kitchen.
AWP.
I think it's 2A.
AWP. Codziennie kręci mnie AWP. Zabija każdego w łeb.
I'm going B.
AWP. Najlepsza broń na świecie. AWP.
Close con and
Kitchen, AWP.
Wszyscy to dobrze wiecie. AWP. To broniała nie z tej ziemi. AWP. Każdy się nią podzieli. AWP. AWP. To najlepsza broń na świecie. AWP.
Kitchen list.
Cicho.
I to kurwa dobrze wiecie. AWP.
Zamknij ryj.
<laughs>
Hot.
No schub. Ajaj. Kurwa, nice try.
Może gdybyś kurwa nie śpiewał, to bym wiedział, że wychodzi z kuchni.
He don't have time, I think. He does.
Ach, kurwa, wiedziałeś o nim.
Już za późno było. No ale ugrałem. <laughs>
No właśnie. I chuj. Książulo nie pożądas. Ale kurwa, się ładujemy. Wjazd na chatę, Jack Gadowski. O kurwa, jest tu. Jak to nie siadło? Gówno gra. Jeden okno, awka. Ale jak wychyli, to go zabije. Jeden jest short, jeden jest konektor. I drugi jest na blisko, na midzie.
Last one low.
Damn, shorty!
Was a ramp. Boom.
Konektor był z awką. Ja no żartuję.
O, wziąłem pod...
Tu masz hemkę.
Dobra, teraz nie popełnię tego błędu.
Shorta w sumie. Ale CT też jest możliwe. Myślę, że masz czas na zmianę pozycji.
No ale nie chcę.
No to sorry. Ci rzuci pyrę?
A jak nie?
No to ugrasz. A WP miał, a chuj w to. A tu też jest, dobra.
Co to za miły, sympatyczny kolega wszedł na Discorda?
A wiesz co ja? Ale za czteropaka?
Pocałuj mnie w dupę.
Nie wiem, czy widzieliście.
Nie mogę teraz, czy mógłbyś przeczytać?
No już, odpalam Instagrama.
Alright.
Nie wiem, co tu mi raczej wysłałeś, są czy nie? Tylko co narobi gówno.
B będzie, B będzie, B będzie, ej kurwa B będzie. Już jest B, już jest B.
Top mid, top mid, one, top mid, one. Nie ma mnie, kurwa, zdechłem jak pies. Ja pierdolę, 22 kule, żeby gościa zabić. Leci następny.
Green?
Dobry. Prawie ci wiedzie.
Come on, guys.
Nice try. Nice try, Patrick. Wavy.
Ej, ten ziomek przez smoka dostał 60, czaisz?
Czemu wszyscy jesteśmy na A?
5 1 A.
Bo oni są poda.
One palace.
Last ramp. Hit.
Rzucił kamyka z rampy.
Still pit.
Podszedł. Tetris.
Patrzę górę, Tetrisa. Fenomenalnie.
PS, nie?
No chodzi o to, że mi by pasowało, wiesz, jako pierwszy wzięlić, nie?
No ale oni już przejęli, no to trudno.
Bo pomarańczowy stwierdził, że pójdzie sobie kurwa Andera.
Ale i tak.
Nie zblokował.
O kurwa.
Ukryj się.
One chair, one under window.
Patrzę. Someone said short earlier. A, nie ma czasu. O, nice, good job. Na B nie było wariata?
Ale pakę mamy.
Wiem, ale że może mi przyjść. Nie.
Pałac. Leży. Jeszcze jeden, jeszcze jeden. Pałac. Nice.
Good job. Ostatni.
No i chuj. Nice. GG.
Kurwa, 24 fragi nabiłem. Jak nie ja.